Wskakujemy na głęboką wodę, stwórz samodzielnie wykres słupkowy skumulowany. Czas na pierwsze zadanie do wykonania samodzielnego. Spróbuj zbudować wykres słupkowy skumulowany, a później sprawdź razem ze mną. A oto rozwiązanie. Zaznaczam dane z pominięciem etykiety region, która należy do opisu moich kolumn, ale w samym wykresie nie będzie zaznaczana. Następnie idę na kartę wstawianie i szukam sobie wykresu słupkowego skumulowanego. W ten sposób buduję wizualizację, która dla każdego regionu dorzuca jeden po drugim nasze kategorie produktowe. Przy okazji tego ćwiczenia warto też wspomnieć o tym, że dane mogą mieć układ taki macierzowy, gdzie regiony rozlewają się w prawo, ale równie dobrze w Twoim źródle dane mogą mieć układ taki bardziej pionowy, gdzie z kolei regiony będą rozlewały się w dół. Nie ma dla Excela większego znaczenia, dlatego że na karcie projekt wykresu znajdziesz opcję przełącz wiersz na kolumnę. Ta karta projekt wykresu i formatowanie jest aktywna tylko jeśli zaznaczony jest wykres, więc jak stanę teraz na dowolnej komórce, to tej karty nie zobaczę. Jak wrócę do mojego wykresu, to karta projekt wykresu i formatowanie mi się wyświetli. Możemy od razu z karty projekt wykresu wybrać sobie może jakiś inny styl tego wykresu z listy dostępnych stylów, a następnie po kliknięciu przełącz wiersz na kolumnę możemy zobaczyć, że mogę skupić się bardziej na analizie konkretnych kategorii produktowych i w ich ramach podsumowywać sobie sprzedaż dla moich poszczególnych regionów. To oznacza, że na tej drugiej tabelce równie dobrze mogę wstawić właśnie wykres kolumnowy, przepraszam, słupkowy skumulowany, a następnie przyciskiem przełącz wiersz na kolumnę przełączać się właśnie między tymi dwoma ustawieniami.